Ślepy osioł u studni Brygidek. Wiara i modlitwa są jak cudowne źródełka. Otwierają oczy i serca ludzi, ale i zwierząt. W jednych klasztorach modlą się mnisi, a w innych mniszki. Jak na gdańskim Starym Mieście przy uliczce nazwanej właśnie Mniszki. Od dawna modliły się one za zaginionych na morzu czy porwanych przez piratów, mężów, braci, ojców, żeglarzy. Nazwane zostały od imienia świętej Brygidy, księżniczki szwedzkiej, której Matka Boża podarowała w widzeniu koronę ze znakami pięciu ran Jezusowych. Brygida ze swym mężem wychowała ośmioro dzieci. Kiedyś wyruszyli razem na pielgrzymkę do świętego Jakuba w Santiago de Compostela, skąd Brygida przywiozła piękną muszlę, w którą składała zwykle swój złoty pierścień. Zdążyła być jeszcze głosem Pana Jezusa w Księdze Objawień dla całej Europy. Gdy jej ciało wieziono z Rzymu do Szwecji, zatrzymano się z nim przy niewielkiej kapliczce w Gdańsku, u tych mniszek właśnie. Tak jak ona robiła przedtem i na znak, że pielgrzymuje już do nieba, zdjęto jej ten pierścień i złożono w owej białej Jakubowej muszli. Jednego wieczoru któraś z mniszek zauważyła, że z pierścienia wydobywa się światło, które pada w stronę studzienki, przy której pojawiły się lilie z cudownym zapachem. Na ten znak mniszki postanowiły wybudować tam kościół i swój klasztor. Wiele lat minęło. I w owym klasztorze przy kościele świętej Brygidy mieszkały już inne siostry Brygidki, nosząc owe znaki Jezusowych ran na chustach i takie pierścienie, jak ich święta założycielka. Do jednej stareńkiej siostry przy furcie przybył właśnie śmieciarz z wózkiem zaprzężonym w starego, ślepego osła. Mniszka spojrzała i użaliła się nad biednym zwierzakiem, którego nie chciał nikt poza śmieciarzem. A przecież żadne inne zwierzę nie posłużyło Jezusowi w drodze do Egiptu i w Jerozolimie, jak tylko właśnie osioł. Ja też już nie dowidzę, użaliła się nad sobą samą. Wczoraj zgubiłam tu gdzieś swój pierścień i znaleźć go za nic nie mogę.
Ale przypomniało mi się właśnie, że nasze najstarsze siostry myły często twarz w tej studzience. Ale już jej nie używamy. Może by tak usunąć z niej kamienną płytę i spróbować działania tej wody. Śmieciarz pokręcił głową, nie dowierzając, ale gdy zsuwał płytę, mniszka spojrzała ku niebu i mocno westchnęła, a potem zaczerpnęła wody, przemyła oczy sobie i zrobiła odrobinę błota, smarując ośle ślepia. Zwierzę nagle bryknęło radośnie i ryknęło, wypatrując czegoś w trawie. Co tam zobaczyło? Ów pierścień, zgubę mniszki. Dzięki Bogu i osłu znalazł się mój pierścień, zawołała. No i ja całkiem lepiej teraz widzę. Wieść o tym rozniósł po mieście śmieciarz i długo ludzie jeszcze prosili mniszki o tę wodę jako lek na oczy. A jeden ze spichlerzy niedaleko kościoła świętej Brygidy nazwano na pamiątkę cudu Ślepy Osioł.